Elo widzowie. Wracamy znowu na Waterparta po dłuższej przerwie. Ale mamy kluczyk. Nie możemy otworzyć tą oto skrzynię, gdzie możemy zdobyć refa, albo koksa, albo tarczę pączka. No, ja oczywiście chcę tarczę pączka i obiecałem e, w, w tamtym odcinku, że jeśli jej nie zdobędę, to po prostu no niestety, co ja robię ze swoim życiem, kupuję to. To tu, za tyle. Więc oby dropnęło, bo dzisiaj jest tłusty czwartek. Mógłby choć, chociaż Tabix trochę po, podwiększyć te procenty. No bo w końcu jest tłusty czwartek, jak ja to nagrywam. A to wyjdzie za dwa tygodnie <laughs> pewnie, jak zwykle. Bo się edytować nie chce. Zawsze jak ja sobie próbuję sam grać, to ktoś dołącza, no. Ehm, ja zbieram na taki klucz, ta, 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 ta. Więc... Dwa nie jeszcze to. Więc... Rzucę to tu. O. Może to pomoże? Ja chcę mieć tą tarczę B Q. Ja chcę mieć... Ja chcę sobie z nią latać. Ech. No ale płacę czek na na sto sześć ka. Powinienem spaść stopki. No, akurat kiedy robię odcinek.
Patrzcie. Teraz powinienem wejść na topkę. Oj, dobra, jest. Wróciłem do topki kolejny raz. Mm. O, nie chcę mi się. W sumie łatwo to odrobić, ale nie wiem, czy po prostu to dropnie, no bo mało procent jest. No jeden procent, no chłopie, no. Jak mi to dropnie za pierwszym razem, to chłopie, jak mi to dropnie za pierwszym razem, to nie wiem, ja świec, to może ja świecę nawet zrobię. Świecę nawet zrobię. Raczej spróbuję oczywiście, bo nie jestem pewny, czy umiem. No, ale może, może tam, to może, tak może. Jeśli to tak ustawię.
Trzy. Czekaj. Dobra, ja zrobię całe kółko. Zaczynając odtąd, tam, to, to i tu. O. Jak mi dropło wydajność pięć, to by było na to pięć procent, to może mi wydrobić yy, ta tarcza, ta tarcza, co ma jeden procent. Dobra, biegniemy, biegniemy. Dobra. Dobra, jest. Trzy, dwa, jeden. Co ja robię ze swoim życiem? O! Oj, oj, oj. Oj. Tam nawet w losowaniu nie było. No to to. Ten odcinek uznam za słaby.